A czy ty już zagłosowałeś na swojego faworyta w Złotych Innosach dwa tysiące szesnaście? Jeśli nie, to kliknij link podany w opisie i zrób to czym prędzej. A ja, skoro nie ma smoka, idę do czerwonej latarni. Tak blisko, tak blisko smoka. Byłem smoka już tak blisko, aby kopnąć go w piździsko. Ała! A teraz ta sama wersja piosenki w wykonaniu Edyty Górniak. Tak blisko, tak blisko. Byłam smoka już tak blisko, aby kopnąć go w piździsko.